Siema, witam was w odcinku z Beholdera. Odcinek był nagrywany na transmisji na żywo na Twitchu, Twitch TV xVoces. Zapraszam codziennie o 13. Można sobie poglądać serię na żywo i popisać na czacie. Miłego oglądania. A, poszedł spać. Czy ty zignorowałeś mój ten? Zignorował? To robicie papa z tego mieszkania. Czy Donsik jest w domu? Jest. Ja wam teraz tego nie podłożę. Napój gazowany jest nielegalny. Okej. Nikt się nie chce wprowadzić. A przeszukam w ogóle, co jest w moim mieszkaniu. Klocki biorę, sprzedam to, muszę mieć pieniądze. Biorę wszystko, nie potrzebujemy grzebieni ani kredek. To też biorę. Biorę wszystko. Czy jeszcze coś mamy? Też biorę. Biorę. Biorę wszystko. Uuu. Klara Jackłe.
Lepa
No, ona fajnie czyta. Uuu, Ranek czegoś ode mnie chce. To się nieczęsto zdarza. Siema. Czego pan potrzebuje od pracownika archiwum? O konserwach mogę z nim gadać?
Nie potrzebuje pan może importowanych konserw? Niech on porozmawia z żoną, ona pracuje, zaginione okulary. Zgubiłem okulary, bez nich nie mogę pracować w archiwum. Niech mi pan pomoże przeszukać dom. Zostawiłem je gdzieś, albo zgubiłem. Były zwykłe okulary, bez recepty na szkoła, nowych nie kupię. Rosa pójdzie jutro do przychodni podróżnik od doktora. Ale nie mogę czekać na nowe okulary cały miesiąc. W porządku, przeszukam dom. Mogę stracić pracę. Czy nie mogę wam teraz wejść do domu? Nie, i tak będziesz na mnie krzyczał, ale ja mam okulary jakieś. No, czyli muszę mieć specjalne okulary dla niego. A Rosa, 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 Rosa. Ja może tobie sprzedam te konserwy. Powiem, że u Klera mogę je sprzedać. Nie potrzebuje pani może importowanych konserw? Są bardzo smaczne. 50 puszek za 4000 dolarów. Ale rzeczywiście, nasze konserwy są do niczego. Nasze konserwy do niczego się nie nadają. Same ości i woda importowane rozejdą się po prostu jak świeże bułeczki. Wystarczy 30 na 30 misek zupy, a jeśli dodamy śledzi, to na 60. Dobrze się składa, właśnie skończyły nam się zapasy. Niech pan da tę konserwę, ja przyniosę panu pieniądze od mojego szefa. O, proszę. A ty chlejesz. Okej, ciekawe. Pan Jones. Panu Johnsonowi musimy podrzucić... Panu Jonesowi? Czy Johnsonowi? Nie wiem. Sól. Sól jest nielegalna w przyszłości, więc ci ukradnę. Sorry, mordo. Przy okazji jabłko podłóż. Bardzo nieładnie, panie Jones. Wejdzie jeden, tylko jak ja go wywalę, to ja stracę to jabłko. Trudno, kupię. I tak szantaż jakby mi to odpłaci. Więc nie mam się co martwić. Tylko teraz przyszedł Keller, ja bym do niego sobie poszedł kupić, ale wtedy stracę jakby możliwość. Jeansy też są później nielegalne, więc ja też ukradnę. Nie, to jest trochę takie oszukiwanie, bo wiem, co będzie nielegalne w przyszłości, co będzie drogie, ale nieważne! Szantażuję cię za jabłko i potem wywalam cię za kolę. Chociaż nie, bo kola jest droższa. To nie, to nieważne. Wiesz. Chyba za dużo ukradłem. Co pan robi w cudzym mieszkaniu? Chce pan coś ukraść? Łapówka. Zapłać grzywnę. Wykonywałem swoją pracę.
No właśnie, jestem wolny. A teraz dawać mi tą nielegalną kolę. Ukradłem ją? Nie, czy on mi zabrał wszystko, co ja miałem nielegalne? Nie, mam tą kolę. Dobra. A podrzucę ci za to jabłko i za kolę ci teraz, za kolę go zaszantażuję. No, tak. Za kolę go zaszantażuję, a za jabłko go zgłoszę. A kolę sobie potem sprzedam u Kellera i kupię jabłko za to. Karty z pewnością lubi hazard. Płyta winylowa, ona później też jest nielegalna i jest droga. Dobra, może nie przyjadą. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Ja wiem, że to jest 5 miejsc na kamery, ale ta jest taka średnia, więc jej nie będę zakładał. Ale się... O, miał nielegalnych rzeczy, ale się nakradłem u niego. <laughs> Teraz tylko poczekać, aż to wszystko będzie... Teraz jeszcze legalne, teraz poczekać, aż to wszystko będzie nielegalne, a ty palisz. I będę milionerem. Dobra, kamera podłożona, możemy wychodzić. Z Klarą potem se pogadam, a na razie idę pisać donos na was i na Jonesa. Na Jonesa na razie szantaż, bo jeszcze nie chcę go reportować, bo nie wiem, czy wtedy mi się nie anuluje quest z konserwami i stracę 4 koła. Szantaż do Jones niedodupny, mieszkanie numer 4. Złamaliście dyrektywę. Ja go chciałem za kolę szantażować. A kola jest z dnia... Znaczy to jest dyrektywa najnowsza, 6044 z dnia 4 września. A oto jest dowód. Wyślij, sprofiluję go przy okazji. Jones niedodupny, zamieszkujący lokal numer 4, jestem prawie pewien. Mężczyzna, współlokatorzy, mieszka samotnie, zawód Bosman na barce węglowej. Masz to, to, to i to. Wyślij. Nowa rządowa dyrektywa. Jeansy są nielegalne! Ha. A ja mam jeansy. Ty się przestraszyłeś. Czego ty potrzebujesz ode mnie, kobieto?
<laughs> Witaj, przystojniaku. Dzień dobry. Dowiedz się, czego chcę. O co chodzi? Jak pan mnie dobrze zna, Karl. Bardzo potrzebuję pana pomocy. Przyniesie mi pan butelkę czegoś mocniejszego. Dobrze panu zapłacę. Tak się nudzę. Mam whisky, może być? Prosiła pani o alkohol. Co mi pan przyniósł? Daj whisky. Whisky? W porządku. Ostatnim razem tak tańczyłam, że... <coughs> O kurde. Że połamałam oba obcasy i kilka stołów. Piękne czasy. 500 mi dałaś? Spoko, ja za darmo ogólnie zgarnąłem to. A pani Ranek, ty już przyszłaś może tutaj, żeby mi dać te 4000? Chociaż jak zapukam, to pewnie Marek tu przyjdzie, nie? Ta, a Rosy nawet nie ma w mieszkaniu. Ta se gdzieś tam poszła w róg. Tu coś jest, ktoś jest, bo śpią, to widzę bez zaglądania. No a wiadomość. Muszę sobie ustawić jakiś przycisk do wyciszania się na tym. Na OBS-ie, no. Masowe zatrucie. Wczoraj w kopalni numer 29 doszło do nieszczęśliwego wypadku o naturze gastryczno-gastronomicznej. Cała zmiana zatruła się po zjedzeniu obiadu w zakładowej stołówce. Przyczyny zdarzenia są jeszcze nieznane, ale pewne jest, że wszyscy robotnicy jedli w tym dniu zupę rybną. Rosa Ranek, kucharka odpowiedzialna za przygotowanie zupy, jest przesłuchiwana przez władze. Warto wspomnieć o żelaznej woli górników, którzy pomimo dolegliwości żołądkowo-jelitowych... Ojć! Ojć! Głos prawdy. Kolejny raz państwowi urzędnicy próbują obciążyć jedną osobę winą za błędy stworzonego przez nich systemu. Kucharka nie przygotowywałaby trującej zupy, gdyby dysponowała świeżymi produktami, a zepsute składniki kupiono zapewne dlatego, że były po prostu tańsze. <laughs> Tak się składa, że były dość drogie i z zagranicy na dodatek. Jednak najgorsze jest to, że ci chorzy górnicy wrócili do pracy nie z miłości do ojczyzny, lecz ze strachu przed zwolnieniem. Żeby nie dochodziło do takiej sytuacji, kucharze powinni jeść to, czego nagotują. <laughs> Ale pieniądze dostanę, nie?
Lokator spełnił, super. Teraz daj mi pieniądze. Ranek ma mi coś do powiedzenia. Więc do niego sobie zagadamy. Idź szybciej. Przyszedłeś, super. Co ty masz mi do powiedzenia? On mnie zastrzeli, jak poślę go do diabła. Więc rzucę na Bosmana. On idzie go zabić! O nie, idzie go bić. Przecież Marek dostanie wpierdol, on jest starszą osobą. A Bosman no to jest jednak młody, żywy. Nieważne, Marek mu nawalił. Ich muszę się jakoś pozbyć. Kupę jabłko im podrzucę. Czy ja muszę... A, nic już nie mogę ten. Dobra. Ty co idziesz robić? Idziesz do mieszkania, czy idziesz na dół? Idziesz do mieszkania, czyli... O, Keller przyszedł, zajebiście. Siema. Mam do sprzedania trochę towarów. Handel. Co pan dzisiaj sprzedaje? Proszę spojrzeć. Mam tak. Mam napój za 1000. Mam jeansy za 2000. Mam mnóstwo jakiegoś innego syfu, który chciałem sobie zachować na koniec gry i sprzedać, ale tego jest za dużo, więc sprzedam. To będzie legalne, to będzie legalne, to będzie legalne, legalne. Cukierek dalej mam. Nie wiem, czy ja go miałem chyba dać żonie, ale go nie dałem, nie wiem. Dobra, na razie go sobie zostawię w kieszeni. Przy okazji kupię jabłko, to będzie legalne, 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 nielegalne, legalne, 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 legalne. Legalne, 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 tu już wszystko jest legalne, dobra. I mamy 8000. W tym momencie Rossa, dawaj hajs. Nie obchodzi mnie to, że się zatruli. Dzień dobry. Hajs. Ta pieniądze? A pieniądze? Mogłem sprzedać to u Kellera.
Nie przeszukuj tego. Na raport napisz. Przy okazji, jak już to ty robisz wypad, nie jesteś mi potrzebny więcej. Napisz raport. Jones niedodupny. Lokal numer 4. Złamał dyrektywę 6040 z dnia pierwszego, chyba pierwszego. Ta, pierwszego. Wypad. Zapytaj mnie, co się stało. Jestem na skraju rozpaczy. Niech pan się jej pozbędzie, strasznie się na niej zawiodłem. Całymi dniami śpiewa i wszędzie jej pełno. Rozdała swoim znajomym moją kolekcję rzadkich win, nawet mnie za to nie przeprosiła. Śpiewa i tańczy. Gdy mnie męczy potworny ból głowy i nie okazuje nawet cienia skruchy. Jak miałbym z tym panu pomóc? Niech pan sprawi, żeby zniknęła z mojego życia, proszę, sam nie dam rady. Powiem, że chciałem zabrać na luksusowy rejs statkiem, kupiłem już nawet bilety. Zgódź się. Zapłacisz mi za to? Nie. Czyli muszę marnować mój... Keller, chodź tu, potrzebuję jeszcze jednego jabłka. Moje uszanowanie, handel. Mogę kogoś zasiedlić? Nie mogę. Dobra, o kurde, ile już ten. Dobra. W takim razie tym aresztowaniem przyspieszę. To będzie miał, nie? Pamiętam, podrzuciłem mu to. Ta, miał, dobra. Tym aresztowaniem kończy się dzisiejszy streamek. Tylko poczekam jeszcze, aż go odprowadzą do końca. Przyspieszę. I co? Tak się kończy dzisiejszy streamek. O, siemano! O, jeszcze dyrektywa, zobaczmy dyrektywę. A, winyle zakazane, zajebiście. Dobra. Nagrywanie sobie już. Dzięki za oglądanie odcinka. Był on nagrywany na Twitchu, na streamie Twitch TV xVoces. Zapraszam codziennie godzina 13. Czasami się trochę spóźnię. Można sobie popisać na czacie i pooglądać serię na żywo. Siema!